W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o 10 produktach spożywczych, których należy unikać przy autoimmunologicznym zapaleniu tarczycy Hashimoto, aby złagodzić jego objawy i poczuć się lepiej. Zanim je poznasz, ważne, abyś zrozumiał, że Hashimoto to takie dwa w jednym, czyli połączenie choroby tarczycy z zaburzeniami pracy układu odpornościowego. Dobra wiadomość jest taka, że eliminując z jadłospisu nieodpowiednie pokarmy, możesz wpłynąć na jeden lub oba te obszary i tym samym poprawić swój komfort życia. Sprawdźmy zatem, których z nich powinieneś unikać i dlaczego. Numer 1. Gluten. Na pierwszym miejscu dzisiejszej listy znajduje się gluten. W rzeczywistości nie jest to produkt spożywczy sam w sobie, a kompleks białek występujący w ziarnach zbóż, w tym pszenicy, życie i jęczmieniu. Powodem, dla którego powinieneś wyeliminować go z diety, jest jego destrukcyjny wpływ na jelita. Gluten uszkadza ich wyściółkę i wywołuje w nich stany zapalne. A pamiętaj, że przy Hashimoto powinieneś unikać wszystkiego, co działa prozapalnie. Niestety Hashimoto ma to do siebie, że często występuje w parze z innymi chorobami autoimmunologicznymi, np. celiakią. Jest to schorzenie, w przebiegu którego układ odpornościowy nieprawidłowo reaguje na gluten i atakuje jelito cienkie, prowadząc do zaniku kosmków jelitowych, a to głównie one pomagają nam przyswajać składniki odżywcze z pożywienia. Nawet jeśli nie zdiagnozowano u ciebie celiakii, nie możesz stracić czujności. Dlaczego? Ponieważ istnieje jeszcze inny rodzaj nietolerancji glutenu, czyli nieceliakalna nadwrażliwość na gluten, która również wywołuje stany zapalne w jelitach. Jeżeli twoje objawy są szczególnie uciążliwe, wyeliminuj gluten z jadłospisu na 90 dni. Nawet jeśli nie cierpisz na celiakię ani nieceliakalną nadwrażliwość na gluten. Być może zmotywuje cię to, że wielu pacjentów rezygnujących ze spożywania glutenu zauważa wyraźną poprawę samopoczucia. I to czasami już po 60 dniach. Numer 2. Sól jodowana. Zanim przystąpimy do omówienia kolejnego produktu, odpowiedz sobie w myślach na pytanie, czy na co dzień unikasz jodu, ponieważ usłyszałeś, że może ci zaszkodzić? Jeśli twoja odpowiedź brzmi tak, to wiedz, że nie jest to do końca prawda. Ważne, abyś uświadomił sobie, że problemem jest nie jod sam w sobie, a jego nadmierna ilość.
Istnieje co najmniej kilka produktów, w przypadku których trudno jest kontrolować ilość przyjmowanego jodu, a jednym z nich jest sól jodowana. Po sól sięgamy nawet kilka razy dziennie i tak naprawdę nie wiemy, ile dodajemy jej do jedzenia i jak dużo jodu się w niej znajduje. Co więcej, nie zawiera ona cynku ani selenu, czyli składników odżywczych działających ochronnie na tarczycę, a to naraża nas na potencjalne zapalenie. Nie wyobrażasz sobie swoich posiłków bez soli. Na szczęście jest na to rozwiązanie. Wystarczy, że sięgniesz po wersję niezawierającą jodu, na przykład sól celtycką lub ich himalajską. Numer 3. Produkty mleczne. Przejdźmy do kolejnego punktu i porozmawiajmy o produktach mlecznych. U pacjentów z Hashimoto często występuje problem z trawieniem mleka i jego przetworów, za co odpowiadają w głównej mierze dwa składniki. Cukier, w tym przypadku laktoza, oraz białka, takie jak kazeina. Co prawda związki te wpływają na organizm w nieco inny sposób, jednak oba z nich sprzyjają rozwojowi stanów zapalnych w jelitach. Po spożyciu nabiału męczą cię uporczywe wzdęcia, gazy lub bóle brzucha. Wszystko wskazuje na to, że zmagasz się z nietolerancją laktozy. Na twojej twarzy pojawił się trądzik i dokucza ci katar, choć nic nie wskazuje na chorobę ani alergię. Wiedz, że może być to efekt nietolerancji kazeiny. Niestety do tej pory nie udało się ustalić, co dokładnie sprawia, że laktoza i kazeina wywołują wspomniane objawy, jednak wiadomo, że w jakiś sposób zakłócają one działanie układu odpornościowego. Cierpiąc na Hashimoto, masz świadomość tego, że twój układ odpornościowy nie funkcjonuje prawidłowo, a więc powinieneś dołożyć wszelkich starań, aby usprawnić jego pracę. A możesz to zrobić między innymi poprzez ograniczenie lub wykluczenie nabiału ze swojej diety, zwłaszcza jeśli przyczynia się on do pogorszenia twojego samopoczucia. Dobra wiadomość jest taka, że nie wszystkie rodzaje nabiału muszą ci szkodzić. Być może źle czujesz się po płynnych produktach mlecznych, ale za to dobrze reagujesz na sery. Po prostu musisz trochę potestować, aby dowiedzieć się, co jest najlepsze dla twojego organizmu. Wiedz jednak, że istnieją badania, w których całkowite unikanie nabiału przez pacjentów z Hashimoto przyczyniło się u nich do poprawy testów laboratoryjnych, w tym poziomu TSH oraz wolnej frakcji T3 i T4.
Ważne, abyś miał to na uwadze, gdy będziesz komponować swój jadłospis. Jeśli ty chcesz dowiedzieć się, jak stosować olej z czarnuszki z magnezem, by znaczna część objawów choroby Hashimoto ustąpiła, to zapraszamy na naszą grupę dyskusyjną, na którą możesz zapisać się na stronie motyle.pl. Wpisz w przeglądarkę motyle.pl bądź kliknij w link w opisie, a my przechodzimy dalej. Numer 4. Soja. Kolejny punkt poświęcimy produktowi szczególnie popularnemu wśród wegan, czyli soi. Wiedz, że istnieje co najmniej kilka powodów przemawiających za jej wyeliminowaniem z diety przy Hashimoto. Po pierwsze, produkty sojowe są w większości wysoko przetworzone, ale temat wysoko przetworzonej żywności szerzej omówimy w jednym z kolejnych punktów. Po drugie, soja wykazuje działanie goitrogenne, czyli wolotwórcze. To oznacza, że blokuje ona wchłanianie jodu przez tarczycę, co jest szczególnie niepożądane przy jej niedoczynności. Jeśli lubisz soję i dobrze na nią reagujesz, możesz ewentualnie sięgnąć po jej wersję organiczną lub niemodyfikowaną genetycznie, jednak wiedz, że w większości przypadków zaleca się jej całkowite odstawienie. Numer 5. Kawa. Teraz opowiemy sobie o produkcie, bez którego wiele osób nie wyobraża sobie poranków, czyli o kawie. Kawa, a właściwie zawarta w niej kofeina, ma tendencję do zaburzania czynności tarczycy. W jaki sposób? Otóż działa ona hamująco na mózg, co oznacza, że jego kontakt z tarczycą zostaje w pewnym stopniu stłumiony, a to prowadzi do obniżenia poziomu wolnego hormonu tarczycy. Szczególną ostrożność przy spożywaniu kawy powinny zachować osoby przyjmujące lewotyroksynę, czyli syntetyczny hormon tarczycy, ponieważ może ona zaburzać jej wchłanianie. Jak zapewne zauważyłeś, po kawie często zwiększa się częstotliwość wypróżnień, co sprawia, że lek przebywa krócej w jelitach, a co za tym idzie, zostaje gorzej wchłonięty. Jeśli nie jesteś w stanie całkowicie zrezygnować z kawy, to przynajmniej zachowaj co najmniej godzinny odstęp między jej spożyciem a przyjęciem hormonu. Niestety nie są to jedyne ciemne strony kawy. Kolejnym argumentem przemawiającym za jej odstawieniem jest to, że obciąża ona nadnercza i prowadzi do zaburzeń równowagi kortyzolu, czyli hormonu stresu, który upośledza konwersję T4 do T3. Oczywiście celem tego filmu nie jest demonizowanie kawy. Istnieje szereg badań, które wskazują na jej prozdrowotne właściwości. Jednak zmagając się z Hashimoto, możesz reagować na nią inaczej niż zdrowe osoby. Numer 6. Alkohol.
A skoro już jesteśmy w temacie używek, to w następnym punkcie porozmawiamy o innym produkcie z tej grupy, czyli o alkoholu. Co prawda nie ma on większego wpływu na układ odpornościowy, chyba że spożywasz go w nadmiernych ilościach, ale za to działa destrukcyjnie na wątrobę. Zapewne teraz zastanawiasz się, ale co wspólnego ma wątroba z gruczołem tarczowym? Przede wszystkim to, że to głównie w niej zachodzi konwersja hormonów tarczycy, czyli przemiana nieaktywnego hormonu T4 do jego aktywnej formy T3. Pijąc napoje wyskokowe, zwłaszcza w większych ilościach, możesz zaburzyć ten proces i dodatkowo obciążyć swoją wątrobę. W końcu zmuszasz ją do wykonania kolejnego zadania, czyli zmetabolizowania alkoholu. Pomyśl o tym za każdym razem, gdy najdzie cię ochota na kolejnego drinka lub piwo. A jeśli ty chcesz dowiedzieć się, jak stosować olej z czarnuszki z magnezem, by znaczna część objawów choroby Hashimoto ustąpiła, to zapraszamy na naszą grupę dyskusyjną, na którą możesz zapisać się na stronie motyle.pl. Wpisz w przeglądarkę motyle.pl bądź kliknij w link w opisie, a my przechodzimy dalej. Numer 7. Wysoko przetworzona żywność. Numerem 7 w dzisiejszym zestawieniu jest wysoko przetworzona żywność, czyli wszelkiego rodzaju słodycze, kolorowe napoje, dania typu instant, słone przekąski, fast foody i gotowe sosy. Są to takie produkty, które przed trafieniem na sklepowe półki przechodzą przez szereg etapów, mających na celu zmodyfikować ich wygląd oraz wypełnić je konserwantami, wzmacniaczami smaku, tłuszczami i rafinowanym cukrem. Co prawda cały ten proces pozwala wydłużyć ich termin przydatności do spożycia, jednak wymaga użycia takich dodatków, których ty jako osoba z Hashimoto powinieneś bezwzględnie unikać. Pamiętaj, aby podczas zakupów zachować czujność, ponieważ produkty, które wydają ci się zdrowe, mogą wcale takimi nie być. Po czym rozpoznasz wysoko przetworzony produkt? Wystarczy, że spojrzysz na jego skład. Jeśli na liście znajdują się składniki, których nie jesteś w stanie odczytać lub zidentyfikować, to istnieje duże prawdopodobieństwo, że został on przetworzony i powinieneś odłożyć go na półkę. Numer 8. Rafinowany cukier. Kolejny punkt łączy się z tym poprzednim, ponieważ dotyczy rafinowanego cukru. Powodem, dla którego powinieneś odstawić cukier przy Hashimoto, nie jest to, że ma on bezpośredni destrukcyjny wpływ na tarczycę. W rzeczywistości nie ma żadnych badań, które wskazywałyby, że cukier prowadzi do zaburzenia jej czynności.
Mamy jednak jasność co do tego, że spożywanie go w nadmiernych ilościach niekorzystnie wpływa na wagę oraz poziom cukru i insuliny we krwi. Wszystkie te trzy czynniki prowadzą do rozwoju stanów zapalnych, osłabienia układu odpornościowego, a także zaburzenia pracy tarczycy poprzez hamowanie konwersji T4 do T3. Oczywiście nie oznacza to, że musisz całkowicie zrezygnować z cukru. W końcu dieta ma być nie tylko odżywcza, ale również smaczna i łatwa w stosowaniu. Po prostu spożywaj go w umiarkowanych ilościach i szczególnie unikaj jego rafinowanej formy, czyli tej obecnej w wysoko przetworzonej żywności. W razie potrzeby możesz sięgnąć po jego naturalne źródła, na przykład miód lub syrop klonowy, zwłaszcza jeśli na co dzień spożywasz mało węglowodanów. Pamiętaj jednak, aby w ich przypadku również zachować umiar i nie dodawać ich do każdego posiłku. Numer 9. Prozapalne oleje. Na dziewiątym miejscu dzisiejszej listy znajduje się wyjątkowo podstępna grupa produktów, czyli oleje. Mowa oczywiście o takich działających prozapalnie. Coraz częściej mówi się o tym, że w dzisiejszych czasach to właśnie one w dużej mierze stoją za rozwojem wielu chorób przewlekłych. Producenci wmawiają nam, że są to zdrowe oleje roślinne, jednak w rzeczywistości są to produkty poddawane licznym etapom przetwarzania, aby długo nadawały się do spożycia i dobrze prezentowały się na półkach sklepowych. O jakich olejach mowa? Na czarnej liście znajduje się m.in. olej sojowy, arachidowy, kukurydziany, z krokosza barwierskiego, z kiełków pszenicy, rzepakowy, słonecznikowy, z nasion bawełny, z pestek winogron oraz z otrębów ryżowych. Wszystko to są przemysłowe oleje z nasion, które często kryją się pod nazwą oleje roślinne. I to właśnie ich powinieneś unikać. Dlaczego? Aby poznać odpowiedź na to pytanie, warto, abyś zrozumiał pewien proces zachodzący w naszym organizmie. Otóż po spożyciu tłuszcze trafiają do błon komórkowych, stanowiąc ich budulec i zapewniając ich integralność. Te tłuszcze, których organizm nie jest w stanie natychmiast wykorzystać, są nawet miesiącami przechowywane w komórkach tłuszczowych. Problem pojawia się wtedy, gdy zawierają one prozapalne związki. Wtedy, tkwiąc długo w naszym ciele, przyczyniają się do rozwoju przewlekłego stanu zapalnego. Czy to oznacza, że musisz całkowicie zrezygnować ze spożywania olejów? Absolutnie nie. Wystarczy, że sięgniesz po ich zdrowszą wersję, na przykład oliwę z oliwek z pierwszego tłoczenia lub olej z awokado. Numer 10. Niektóre surowe warzywa. Ostatnia pozycja w dzisiejszym zestawieniu może niektórych zaskoczyć, ponieważ dotyczy niektórych surowych warzyw. Oczywiście nie są one czymś, czego zawsze należy unikać, jednak warto uświadomić sobie, jakie problemy mogą wywołać one u pacjentów z Hashimoto.
Przechodząc do sedna, niektóre warzywa, np. brukselka, jarmuż i brokuły, obfitują w goitrogeny, czyli substancje wolotwórcze, które zaburzają wchłanianie jodu przez tarczycę. Co prawda ich działanie goitrogenne nie jest zbyt silne, jednak może przysporzyć pewnych problemów osobom spożywającym na co dzień zbyt małą ilość jodu. Dobra wiadomość jest taka, że możesz zmniejszyć ilość goitrogenów w warzywach, na przykład gotując je w wodzie lub na parze. I warto to robić, nawet jeśli częściowo pozbawi ich to składników odżywczych. Jak widać, stosowanie odpowiedniej diety jest bardzo ważne dla Twojej tarczycy, zwłaszcza jeśli zmagasz się z Hashimoto. Wykluczenie z jadłospisu szkodliwych produktów to kluczowy krok w stronę lepszego samopoczucia. Wbrew pozorom wcale nie musisz stosować restrykcyjnej diety. Czasami wystarczą tylko drobne zmiany, aby znacznie poprawić stan swojego zdrowia i zwiększyć komfort życia. Chcesz poznać inne sposoby na wyciszenie objawów Hashimoto lub innych chorób tarczycy? W takim razie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. A jeśli Ty chcesz dowiedzieć się, jak stosować olej z czarnuszki z magnezem, by znaczna część objawów choroby Hashimoto ustąpiła, to zapraszamy na naszą grupę dyskusyjną, na którą możesz zapisać się na stronie motyle.pl. Wpisz w przeglądarkę motyle.pl bądź kliknij w link w opisie.